Parę rzutów bym zrobił, proszę pana. Na kanibalika. Tam pod wieżę, bo tam widzę. Chociaż tam już się zrobiło trochę luźniej chyba.
Ja zakładam, kurwa, replikanta. Trochę porzucam replikantą, może to wyjdzie. A później będziemy kombinować wszystko. Gdzie mój replikant? Jest mój ulubiony replikant.
Jest, siedzi.
Ryba?
No.
Panda?
Coś może być sandacz, no. Uważaj. Pomału, pomału.
Jebać cztery
Pomału, Łukasz, czekaj. Weź tą wędkę tą zieloną. Na bok tego. Zbierak daj do wody też. Nie przeklinaj, Łukasz. Piękny jest. <laughs> Nie przeklinaj, dzięki. Widziałeś? Wolne prowadzenie, panie.
Jakie?
Wolne.
Wolne, ale masz.
No, trzymaj. Ale popatrz, już się wypiął, widziałeś? Trzymaj wędkę.
Ty się dziwisz, że ty tamtego nie będziesz brał.
No, no mówię, no nie, nie trzymał się, wiesz, ty. Wpiąłem go, ale... Piękna rybka. <laughs> Piękna. Ale już byśmy mieli trzy, panie, jakbyśmy tego. Ale widzisz, jednak taktyka, widzisz, dryf pomalutki i tu też są, kurde. Dawaj tą miarkę.